Jestem dzisiaj w Muzeum Geologicznym Instytutu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk w Krakowie i oglądam kolekcję meteorytów. W tej kolekcji znajduje się oto ten meteoryt. Jest to pierwszy okaz meteorytu Morasko. Został on znaleziony w tysiąc dziewięćset czternastym roku w trakcie kopania okopów przez niemieckich żołnierzy. Natrafili oni na głębokości około pół metra na ten właśnie meteoryt. Wśród osób będących w trakcie wydobycia był Franz Cobliner, który rozpoznał w tej bryle żelaza meteoryt i dzisiaj potocznie ten meteoryt nazywamy okazem Coblinera.